Siema, ja jestem Piotrek, a to jest kanał Podróże Wojownika. Jeśli tu trafiłeś, to nie był przypadek. A jeśli był, zostaw subskrypcję, na pewno nie pożałujesz. Kanał Podróże Wojownika to przede wszystkim podróże.
Warto przyjechać na Malediwy. Rocznie 3 miliony ludzi odwiedza to miejsce.
Sztuki walki, ale również piękne dziewczyny,
W sumie to fajnie, że nie pojechałem do tej Kambodży, znaczy do tej Birmy.
smaczne jedzenie
I oto moja pizza z grzybkami.
i masa, masa fajnych przygód. I świetne imprezy. <laughs> To przede wszystkim. Kolejna moja wyprawa już za parę dni lub jeśli to oglądasz jakoś później, to właśnie się zaczęła. Zaczynam zwiedzać Amerykę Środkową, Południową, a także jeżeli mi się uda, będą to Stany, Kanada i Karaiby. Przez kolejny rok będę dla Was publikował daily vlogi, oczywiście dopóki się tym nie zmęczę, <laughs> ale zapraszam Cię do śledzenia mojego życia, moich wypraw i zobaczenia tego, jak żyje się w innych krajach. Zapraszam serdecznie i jeszcze raz namawiam do zostawienia subskrypcji i zobaczenia moich wcześniejszych filmików. Dziękuję bardzo. Powodzenia.